Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa na Conquerorze. Tak. Nowy okręt, nie tyle, że skupiono nowy okręt, ale wreszcie wyciągnięty z portu i zacząłem nim grać. I powiem szczerze, że nie dziwię się, że jest tak popularny. Razem z Thundererami i w ogóle ze wszystkim dziadostwem, bo jest to bardzo dobry okręt. Dość uniwersalny, ma mało oczywiście HP, natomiast przywracanie HP jest ogromne. Thunderer ma wolniejszą naprawkę, to jest inna rzecz, ale tutaj mamy ogromne możliwości naprawy kadłuba, wszystkiego, HP. Pod warunkiem oczywiście, że nikt nam cytadel nie będzie wbijał, tylko najwyżej będzie nas palił. Wtedy te odzyskiwanie HP możemy wykorzystywać w sposób ogromny, znaczący. Ważne, żeby z byle powodu, że na przykład 1/3 HP straciliśmy, żeby nie włączać wtedy tego przywracania HP zbyt wcześnie. Kurfürst, Pepance idą. Może niekoniecznie powinny być pepance na początek, ale myślałem, że może jakiś krążownik się wystawi przodem. I ta uniwersalność dział Conquerora, można walić z pepeków, można palić okręty. I to w sposób naprawdę kolosalny z HE-ków. Oczywiście zalecam używanie jednego i drugiego. Na dalsze odległości palenie jak najbardziej ma sens, bo razem z krążownikami na przykład możecie bardzo szybko spalić pancernik. Czasami krążowniki mają problem z podpaleniem kogoś. No tak nieraz jest, tak? A Conqueror praktycznie co salwę kogoś podpala. Więc taki dodatek, no jakby się udało nawet tego niszczyciela trafić, taki dodatek do po prostu fokusa dla sojuszniczych sił i to jest naprawdę ogromna sprawa. Niszczyciel się nie podpalił jednak, ale taką salwę ostrzegawczą dostał. I wada Conquerora? Tak. Mega wrażliwy jest na Strzały od boku z pepanców, no to wiadomo. Torpedy. Torpedy wyrzucane z samolotów, torpedy wyrzucane z okrętów, z niszczycieli i nie tylko. No i mała pula HP, dość mała, także to też jest wada. Więc to jest problem, ale w nowych perkach i ogólnie można tą przeżywalność Conquerora poprawić. Między innymi zalecam właśnie założyć na dowódcy perki ochrony przeciwtorpedowej, wzrastające o 10%. Mega różnica, naprawdę, mega. Tak jak wcześniej nawet samoloty mnie paziowały straszliwie, torpedowe, tak teraz jest to... Ech, teraz mnie paziuje co innego, nie? Ohio na przykład. <laughs> Miałem ogromne szczęście. No i tak, teraz pance. Także to na pewno działa. Ogólnie ustawione nie jest pod pomocniczą Conqueror, pod przeżywalność. Tak mi się najlepiej gra. Nie narzekam. Jest po prostu ok. Smoleńsk. No, on nie jest ustawiony pod przeżywalność. Kurfürst bokiem. No tak, nie mogę się wystawić bokiem. Właśnie ja również muszę tutaj uważać, tym bardziej, że krążą tutaj gdzieś. Jeden krąży niszczyciel, drugi widoczny, ale ten pierwszy gdzieś tutaj jest. Yoshino, okręt, który jeżeli dostanie w bok z pepanców, to naprawdę potrafi się bardzo łatwo i szybko poskładać. Smoleńsk to nie jest Smoleńsk w tej zasłonie dymnej. W tej zasłonie dymnej tutaj widocznej jest niszczyciel. Na to wygląda. Więc od niszczyciela to z dala. Tak jak mówiłem, to, że mamy wzmocnioną osłonę przeciwtorpedową, to nie znaczy, że możemy sobie tak pochulać i przyjąć 3, 3, 4, nie? Dobra, to nawet w tej chwili nie strzelam, ale jednak zostałem zaświecony. A, tam chyba poświęciłem ogólnie na pancernikach teraz, na rzadko którym pancerniku używam kamuflażu na dowódcy. Uważam, że i tak pancerniki się świecą ogromniaście. Na Conquerorze akurat nie pamiętam, jak to jest. Ajajajajajaj. To zabolało. To zabolało. Mam 19 tysięcy obrażeń, HP połowę.
<laughs> Okej. Może to nie jest ta bitwa? Może to nie jest ta dobra bitwa, którą miałem nagrać? Możliwe. No nie, chyba tak, chyba mapa się zgadza. A także jeszcze będziemy tutaj bitwę troszeczkę wyciągać. Okej. Wsparcia naszych niszczycieli troszeczkę brakuje. No, Shimakaze zajmuje kapa, Halland, nie wiem co robi. Mamy tutaj Ohio. Może nawet go trafię. Tu akurat by przydałyby się pepance, ale nie było czasu, żeby zmieniać tych wszystkich ustawień, ponieważ on i tak znikał za skałką, więc dodatkowe kilka sekund i z salwy byłyby nici. No ten Daring, on jest problemem. Wsteczny dał. No jakby go tak trafić kilkoma pociskami, 5400, może ktoś go dobije. Dokładnie. Teraz, żeby nie nadziać się na torpedy. No i o dziwo wygrywamy, nie? No tak, wróg trochę przypuszował. Zbytnio nawet. Ale to jest jego problem. Może tutaj pepance zaraz pójdą w ruch. Może tak, może nie. Nie, to ja i pepance tak, no tak średnio powiedziałbym. Ale Ohio, jeżeli wypłynie bokiem, no podpalenie, podpalenie tam jedno. Ohio jednak ucieka. Jeszcze tutaj obeki. No Yamato palone. Także kolega ma tutaj przerąbane. Slawa lub Yamato. Yamato tak się ledwo toczy. Ogólnie wygrywamy o dziwo, ale dwa kapy przeciwnicy mają. No Yamato, no teraz ładny salwę dostanie. No jednak nie zapłonął. Trochę przykre. Nasze Yamato umiera. Właśnie palone przez Yoshino, Thunderera i Marceau.
Sophie Marceau, nie? To była kiedyś laska. <laughs> Okej, ale to młodzież nie pamięta. Młodzież nie pamięta, ale to, o, to było, o tak, to była laska. Ale to niszczyciel taki trochę, nie wiem jaki. Nawet nie wiem, czy go mam gdzieś w porcie. Może i mam, może i nie mam. Możliwe, że mam. No i tak, na 12 kilometrach Slawa. I. Przydałyby się pepance, nie? Ale on będzie teraz robił zwrot. I z tych pepancy i tak by było nic wielkie. A może jednak. W każdym razie ja się ustawię przodem. No i żałuję, że nie przeładowałem teraz pepanców. Może następna salwa. Nie, ja jestem za głupi, żeby grać tutaj pepance. A szkoda. Naprawdę, bo Slawa potrafi ładnie przyjmować. Więc to jest akurat mój błąd. Mój błąd. Ta Slawa mogłaby już spłynąć jak najbardziej. Także nie róbcie tego w domu. Grajcie normalnie na pepance w takiej sytuacji. Tym bardziej, że przeciwnik nie ogarnia. No teraz się kontuje. Teraz, no nie, nie, tam kontuje. On się nie kontuje. Ja jestem głupi, że nie strzelam z pepanców. Przeciwnik jeszcze głupszy, bo odwraca się do mnie bokiem i prowokuje mnie cały czas. No ale cóż poradzić, cóż poradzić. Są głupi i głupsi, no. Ja chyba bardziej głupi jestem, bo nie wykorzystuję błędów przeciwnika. No ale trudno się mówi, nasi go farmią również, także więcej, więcej damage'u dla mojego teamu, a nie dla mnie. Trzeba zwolnić troszeczkę. On za chwilę tutaj będzie zawracał. To była jedna z pierwszych bitew ogólnie na Conquerorze, więc sami wiecie. Myślałem, o, na hajkach trzeba pograć, o, tam ten. No. No, prawda jest trochę inna. Na Conquerorze gra się nie tylko na hajkach. Dobra, Yamato, ale schowany, nie? Więc może tutaj uda się przechwycić coś innego.
Na przykład Yoshino. Za wcześnie ta naprawka zużyta. Zobaczcie, 15, 14, 13, 12 sekund jeszcze naprawki. Ja jestem już na fullu. Ale też obawiałem się, że mogę dostać na przykład, o właśnie teraz w bok. Się władowałem na skałkę. I wtedy mogłoby mi HP zabraknąć, więc wolę być na fullu, robiąc jakiś taki manewr dziwny, a tym bardziej, że teraz w skałkę zaryłem, bo mógłbym salwy nie przeżyć. No, Conqueror jednak ma boki mięciuśkie jak Aksamit, więc nie jest to takie wcale oczywiste, żebym przeżył. Tak samo jak nasz tutaj sojusznik nie przeżył. Thunderer stanął sobie. Stanął mu. <laughs> Okręt mu stanął. Okej, okej. No i dobra, no to do przodu teraz. Cała naprzód. Może ktoś mi jeszcze go zaświeci. Jeszcze jakaś salwa w bok. Pożar poszedł. I dalej na hekach, nie? Głupie to, nie? Odradzam, odradzam na pewno. Chociaż w tej sytuacji teraz, jak jest tak na 19-20 kilometrach, to oczywiście z hajeków jak najbardziej można bić, nawet trzeba. Chyba że jest ustawiony idealnie bokiem. Podpalić, zniszczyć coś. Jeszcze jedna grupa naprawcza została. On się zgasił. No to podpalmy go ponownie, będzie ładnie płonął. Czy uda się go trafić? Tak, tak. I czy będzie podpałka? Nie udało się trafić, ale jeszcze parę pocisków leci. Podpalony. Zawsze będzie jakiś plus do tego. Można podpalić na przykład teraz Yamato. Dwa okręty płonące. To jest zawsze jakiś dodatek. On tak płonie, ale chciałbym, żeby... O, zgasił się. <laughs> Okej. O, to jak teraz zapłonie, to będzie płonął i płonął i płonął. Tylko trzeba go trafić. No nie udało się. Nie udało się. Nie, on się nie zgasił. No przykre troszeczkę. No, mam nadzieję, że się zgasi. 4 minuty do końca bitwy. I ja tutaj dalej nubsko strzelam z haeków. Kurde, zatrzymał się całkiem. Skubaniec ten Yamato, nie?
Teraz jeszcze hajki, mimo że Austin się pojawia. Teraz Pepance. Wreszcie Pepance! Wreszcie Pepance! No. Tak, tak. Wreszcie Pepance. Nawet go nie dobiłem. No tak trochę smutne. Thunderer. I jednak jest Austin bokiem. Ale te działa już nie wycelowane w to miejsce, bo już adept zmienił tutaj swoje ustawienia, nastawy dział. I on zwolnił, zwolnił, czuje się bezpieczny, że zakrył się skałkami. No i mam nadzieję, że zakryje się kopytami. Przeciwnik się odgryza, ja również się odgryzam. Jest medal wsparcia. Austin jednak to przeżył niestety. Ale Fairmont może sobie poradzi. Nie, Fairmont płynie tutaj środkiem, czyli tam mamy Shimakaze. No i jeszcze troszeczkę ten Austin pożyje. Mamy Yoshino. O, wreszcie Pepance. No, adepcie, no, wreszcie się nauczyłeś. Ale tak, Yoshino ładnie idące. Pięknie można strzelić. Dwie cytadele i jest ok. Jeszcze Pepance? A tego Stina, nie? By się przydało. Idzie Haaland na przechwycenie. Idzie Fairmont. Może się pojawi coś tutaj jeszcze. No te torpedy nie zrobiły mi krzywdy, bo jednak szedłem na nie bardziej, a nie bokiem do nich. I Thunderer nie wyświecił. Chyba. Chyba że to był tutaj Austin. Zakładam, że Austin, bo gdzieś jest blisko. No, adepcie, przyceluj, przyceluj. Jednak teraz Thunderer. Jest i Austin. Dał trochę naprzód. Albo i nie. Żeby go tak trafić. Trafić, ale porządnie. Nie udało się. Natomiast został tylko ostatni z przeciwników. Tak płynie, tak zdecydowanie troszeczkę, nie? Zobaczcie. Nawala z hajeków jak jakiś adept.
Tak. Podpalił mnie dwukrotnie. Ja mu z pepanców, on mi z haeków. Jeszcze 7, 6, 5. No muszę mu wygarnąć dobrą salwę, żeby zakończyć jego żywot. Też z haeków teraz będę strzelał jednak. Myślałem, że będzie bardziej skontowany. On teraz mi też z haeków i podpalił mnie i koniec bitwy. To nie była jakaś rewelacyjna bitwa. Była pełna błędów, zachowawczego grania. Natomiast można wyciągnąć z niej jakieś nauki, tak? Ogólnie 2200 expa dostałem, Shimakaze dobrze zagrało, także jestem zadowolony, ale jak oglądam podczas nagrywania tę bitwę, to nie jest to zbyt fajne. Także tak to wszystko wyglądało. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.